Panie Antoni, kiedy pan tutaj trafił do pana Aleksandra i co się działo?
Trafiłem na wiosnę roku dwa tysiące trzynastego z rozpoznaniem raka trzustki.
Kto to rozpoznał, w jakich okolicznościach, bo miał pan jakiś zabieg, prawda?
Najpierw miałem zabieg usunięcia pęcherzyka żółciowego, podczas którego stwierdzono, że mam bardzo olbrzymią trzustkę. Później miałem badanie tomografii komputerowej, w którym stwierdzono, że mam nowotwór. Jest to rak trzustki z przerzutami na wątrobę. Guz był na głowie oraz na trzonie trzustki i, i wątrobie.
Czyli taki zaawansowany nowotwór.
Tak, z powiększonymi węzłami chłonnymi.
Co pan z tym zrobił? Jak się pan wtedy czuł? Jakie...
Źle się czułem, liczyłem się z tym, że, że moje dni są policzone, no ale szukałem ratunku. Ratunku szukałem w internecie i znalazłem szereg porad, z których korzystałem. To było na przykład wkładanie ciecierzycy w nogę, czy, czy picie nafty nawet, czy, czy sody. No, człowiek ratuje się czym może po prostu, no, a, aczkolwiek nie były to skuteczne metody. Ból trzustki jest okropny, jest to takie jakby tętnienie, jakby koń kopał człowieka od środka. I w internecie znalazłem Akademię pana Aleksandra Hareckiego. Postanowiłem skorzystać z jej usług, przyjechałem i byłem tutaj na wiosnę roku dwa tysiące trzynastego. Po pierwszej kuracji bardzo czułem się świetnie. Mój organizm został odbudowany, ale, ale leczenie trwało dalej. Po następnej wizycie mój stan się pogorszył i organizm zaczął walczyć i szereg było takich nieprzyjemnych chwil w moim życiu, bo cierpiałem różnego rodzaju bóle z tym związane z naprawą, regeneracją organizmu.
Zrobił pan tomografię komputerową. Co ta tomografia wykazała?
Ta tomografia komputerowa wykazała, że guz główny na, na trzustce, który miał osiem centymetrów, zmniejszył się do średnicy dwóch centymetrów. Na ogonie go już nie ma i przerzutów na wątrobie także nie ma, nie, nie stwierdzono. Węzły chłonne też się nieznacznie pomniejszyły.
A to, co miał pan w głowie?
W głowie nie miałem.
W głowie nie miał pan.
Nie, nie.
Panie, pan, panie Antonie, ale nie, zacznijmy jeszcze jedno, jedno pytanie. Jak stwierdzili nowotwór, dlaczego pan nie, nie leczył się w sposób tradycyjny?
E, to znaczy tak, e, stwierdzono u mnie, że operacyjnie e, nie można już go leczyć. E, nie zgodziłem się na pobranie wycinku, ponieważ e, z posiadanej wiedzy, także z internetu, e, dowiedziałem się, że lepiej e, nie zaczepiać nowotworu trzustki, nie, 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 nie nakłuwać go i w związku z tym nie poddałem się takiemu leczeniu, a chemii i naświetlań też nie chciałem, ponieważ wiedziałem, że to zaszkodzi mojemu zdrowiu, a nie czułem się najlepiej, żeby, żeby to nawet prze, przeżyć.
Czyli szukał pan wtedy alternatywnych metod.
Tak.
Co na to pani, państwa, państwa, pana rodzina, pańscy bliscy?
No, uszanowali moje, moje życzenie i przychylili się do tego, żebym, żebym tutaj przyjechał.
Wierzyli od początku, że się panu uda? Pan, czy pan wierzył?
Ja wierzyłem, można powiedzieć, no nie, nie, nie dopuszczałem tej myśli do siebie, że umrę. E, aczkolwiek e, czasami miałem takie stany depresyjne, że no ale, ale to wszystko zależało od, od nastawienia człowieka w danym momencie. No. Jeśli jest duży ból, z którym trudno sobie poradzić, to, to człowiek no, rezygnuje i powoli się poddaje.
Jak pan tutaj trafił, to również choroba się cofała, jak widać po badaniach. A jak z bólem sobie pan radził? Pan Aleksander też pomagał, jeśli chodzi o ból?
Pan Aleksander stosuje metodę, można powiedzieć, oblewania zimną wodą, która, która też pomaga w bólu, ale no, ja przyznam się szczerze, że czasami korzystałem ze środków farmakologicznych. Moja żona jest pielęgniarką, podawała mi zastrzyki, przede wszystkim spazmagon, który jest lekiem rozkurczowym i który pomagał mi w znoszeniu tego bólu.
Jak się teraz pan czuje?
Bardzo dobrze.
Co na to pana, pana rodzina?
Myślę, że jest zadowolona.
A nie są zaskoczeni? Nie mówią o cudzie, nie mówią o tym, że to coś niezwykłego?
Są zaskoczeni, bo, bo mówią, że no, udało mi się z tego wyjść. No, pozytywnie, wszyscy są zaskoczeni.
A pan tego też nie odbiera w kategoriach cudu, darowanego po raz drugi życia, no bo to jest coś niezwykłego.
Ja uważam, że jeśli chodzi o człowieka, człowiek jest tak skonstruowany przez Boga, że w nim drzemie ogromny potencjał.
A ten potencjał pan Aleksander potrafi wydobyć w człowieku i po prostu zmusić organizm do pracy, do odbudowy swojego organizmu.
Czyli do samoregeneracji, samouzdrawiania.
Tak.
Panie Antoni, no bo przy trzustce, przy wątrobie zaleca się specjalne diety, prawda? I zarówno do, do regeneracji, jak i w ogóle na co dzień. Jak z pana dietą było?
E, moja dieta e, początkowo była zalecana taka jak była przez lekarzy. E, I e, używałem bardzo mało tłuszczy, e, bardzo mało soli, prawie wcale. I, e, a teraz moje nastawienie się zmieniło. Zmienił to pan Aleksander, żebym zaczął się inaczej od-, odżywiać. Poza tym oczyszczanie wątroby, które przebiega na piciu oleju, zmusza wątrobę do pracy i ta wątroba pracuje, a tak to po prostu wątroba nie pracuje, nie regeneruje się, jak się nie, nie wprowadza odpowiednich składników. No, ostatnio odżywiam się szokująco, nawet dla mojej rodziny, ponieważ jem słoninę, cebulę skropioną octem, piję tam herbatkę i, i, i czuję się świetnie. Niektórzy zdrowi, którzy przyglądają się, jak się odżywiam, też są zaskoczeni i mówią, że, że to niemożliwe, bo oni jakby zjedli takie coś, to mieliby pewnie duże boleści wątrobowe.
A pan nie.
A ja nie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
Panie Aleksandrze, teraz się możemy śmiać, ale jak przyszedł pan Antoni, to nie było tak wesoło. Czy przyszedł w trudnym, w trudnym momencie?
No, to, co jego był nowotwór e, trzustki z przerzutami tam, to ja powiem też, to było no, даже mało powiedziane, bo jego cały brzuch był opanowany. Tam faktycznie nigdzie nie można było dotknąć do jelit, do żołądka, do dwunastnicy. Tam ja даже nie powiedział, że faktycznie nie, czasami nie było przeświata od dwunastnicy do jelit. To była taka sytuacja, że chcieli już dać do hospisa i даже powiedzieli, żadna operacja, żadna nic nie, nie pomoże. Tak czy nie?
No, tak było.
No. Także byli takie rzeczy, które no, w normalnej sytuacji faktycznie даже operacyjnie bądź coś oni nie pomogli, ale zdolność człowieka, człowiek na tyle zdolny zwalczyć wszystkim, że to faktycznie szok. Dla mnie czasami даже zaskakuje, jak może człowiek żyć z tyle wadami, które istnieją. I po drugie zaskacza też to, że niektórzy ludzie składają ręce i poddającą chorobom w normalnym stanie i umierają faktycznie od tego, że nie chce nic walczyć i nie chce żyć. Także Antoni mój jeden z Przykładów tego, że даже przy najgorszym, można powiedzieć, rakie, który istnieje, to rak trzustki, którego nikt nie operuje, nikt nie leczy żadnymi metodami, to on czwarty rok normalnie żyje. I powiem tak, że ja myślę, on potwierdzi, że on teraz czuje siebie, jak on czuł даже dwadzieścia lat wcześniej do nowotwora. Tak czy nie?
Tak.
No.
Znaczy to czuje się pan zdrowiej, lepiej, silniej?
Dużo lepiej. Dużo lepiej.
Dużo lepiej jak przed nowotworem даже. I on даже
Jak jest człowiek w chorobie, to nie ma siły nawet ani, ani chęci, ani nawet marzeń. A teraz u mnie zaczynają się pojawiać chęci i siły do, do tworzenia czegoś, czy, czy do podejmowania jakiejś pracy, o której kiedyś nawet nie mogłem sobie pomarzyć, będąc chorym.
to, co u jego był nowotwór, to on nie stał w ciągu jednego dnia. I on wiele lat był problem i to tylko pogarszał się jego stan i później stał nowotwór. Także ja ж mówię, teraz on czuje jak w całości normalny człowiek i to też zaskakuje dla wszystkich, bo <laughs> nikt nie może w to uwierzyć, że człowiek, ale to jest badanie, to jest świadki, może każdy przyjechać <laughs> do niego w miasto, zapytać u lekarza, w jakim on stanie даже trafiał w czas naszego leczenia do szpitala i to normalny proces. Wiele ludzi myśleć, że oni po diagnozie już skończyli życie. I on walczył trzy lata.
Panie...
Spokojnie walczył. Rozumiecie, nie? Nie ma takiego, żeby już postawili diagnoz i już trzeba użyć dwadzieścia metod na raz i pomogło czy nie pomogło. I on даже nie wierzył w to, że jest coś takiego, żeby zwalczyć i to będzie trwało długo. I on chciał dzisiaj.
Mhm.
Dzisiaj. Czy jest efekt, czy jego nie ma, tak czy nie?
No tak, tak człowiekowi się wydaje, że tak powinno być, nie?
No. No. No.
Że, że po prostu, że...
A, a po naszym...
Dziś dostaje tabletkę i dziś już pomaga.
Tak, no...
Tak. A przy naszym leczeniu było odwrotnie. Ja ему mówię, że ty powinien męczyć, to powinno boleć. My uruchamiamy proces uzdrowienia. I dla niego, dla niego to nie trafiało. On даже nie, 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 nie powiedział o tym, że e, on z cztery miesiące ze mną nie rozmawiał po drugim turnusie. <laughs> Tak było.
Obraził się pan?
Nie, po prostu no uważam, nie, może nie straciłem wiarę, ale, ale po prostu no, ja uważam, że miało być lepiej, a tutaj mi się stan zdrowia pogorszył, nie?
<laughs> Stracił wiarę. Stracił, stracił. <laughs> No.
Tak, taki, taki było.
Pierwszym turnusem my polepszyli jego stan. Uruchomili organizm, żeby on mógł walczyć. On nie mógł walczyć. A po drugim turnusie ja włączył mechanizm walki. I on stał jak walczyk, no to niestety byli takie problemy, że on Rzucał się <laughs> z łóżka <laughs> z bólami, z którymi...
Nie no, trafiłem do, do szpitala.
Tak, tak, no i to, to normalny proces, to trzeba przeżyć, inaczej nie ma, nie ma szans.
Bóle były, rozumiem.
No.
Panie Antonie, ostatnie pytanie, bo pan ma żonę, córkę. Yy, co ja gadam? Pan ma córkę lekarza.
Tak.
Co córka na to?
No jest zaskoczona i metodą, i efektami tej metody.
No to duże zaskoczenie chyba.
Na pewno tak. Dla niej.
Dla, dla lekarzy ja wam powiem, do dnia dzisiejszego im nie zrozumielo to, bo nie można powiedzieć, że oni nie rozumieją albo nie wierzą. Ich szkolili, rozumiecie, nie? Jak kierowca szkolić jeździ tak, no i on jeździ tak, a nie inaczej. I tu nie można na nich jakby zlawać do końca, że oni nic nie mogą potrafić coś zrobić w tej sytuacji, bo on nie wie, co zrobić.
No, robi co potrafi.
I on, i on potrafi, jego szkolili temu.
To tak.
I po drugie jest system, który nie może on zmienić. Jest, jego szkolili temu i wymagają tylko te warunki, i on nie może przeskoczyć przez swoje wiedzy, przez swój dyplom, można powiedzieć.
Dokładnie.
No, także jest na świecie wiele chorób, które faktycznie może ktoś wyleczyć, ale nie może ten lekarz, który faktycznie odpowiada za to.
Tak jest.
No, jest onkolog, ale jego nie szkolili w tej sytuacji, co można zrobić. Na wszystkich, e, można powiedzieć, książkach opisane, że to nowotwór nieuleczalny. Koniec.
Sensacyjna wiadomość. W Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach stworzono metodę działającą niczym eliksir młodości. Po jej zastosowaniu można wydłużyć życie i walczyć z większością chorób nieuleczalnych i nawet genetycznych.